Mój sąsiad niedawno kupił sobie Renault Australa. Nie wiem, może zapatrzył się, <laughs> nie, może zapatrzył się na mnie, bo jak kupiłem sobie C pięć, to on sobie kupił Citroena C cztery Picasso, a już tego kolejnego.
Diabeł go opętał.
No i teraz jak e, kupiłem sobie już jakiś czas temu Kadżara, no i niedawno testowałem e, właśnie Renault Australa, <clears throat> no to ten sąsiad mój kupił sobie ten samochód.
<laughs> Podglądał przez okno.
Bardzo fajny, naprawdę, naszpikowany elektroniką jak, no nie wiem, jak, jak komputer. Te samochody nie są źle wykonywane, tylko że trzeba pamiętać, że to są samochody papierowe. Co to znaczy samochód papierowy? To znaczy, że on jest wykonany na minimum tak zwanego y, inżynierskiego dzieła, bo y, kiedyś wykonywano samochody, testowano je, wykonywano z pewnym zapasem, który pozwalał na długodystansowe i długowieczne eksploatowanie tych pojazdów. W tych samochodach tak naprawdę te samochody się tak naprawdę nie różnią niczym, za wyjątkiem drzwi się otwierają, ale proszę, to wszystko, to wszystko to jest tworzywo sztuczne.
Pójdziemy do Merca zaraz, porównać.
Tak, to jest tworzywo sztuczne. Widzicie, no tutaj ta nakładka jest materiałowa. Podobno, podobnie tutaj, czyli wszystko jest wykonane taką metodą szybkiego montażu, jak najmniejszym kosztem i żeby przynajmniej przez sto tysięcy kilometrów się to nie rozleciało. Ten samochód ma ponad dwieście tysięcy, jeszcze, tego, jeszcze to się nic nie rozleciało. Proszę, tu, patrzcie, tu już ten materiał jest miękki, widzicie? Ale zwróćcie uwagę na to, że w tych drzwiach to jest twarde. Nie można było też takiego miękkiego materiału zastosować z tyłu. Jeżeli chodzi o siedzenia, no trzymają nieźle, nieźle wyprofilowane. Super kierownica, ładna, z tym podcięciem sportowym.
Samochód nie sprawia żadnych problemów, chociaż wymaga od czasu do czasu sprawdzenia z punktu widzenia elektronicznego, to znaczy podpięcia komputera.
Pod maskę zajrzymy.
Tak, zajrzymy pod maskę. <clears throat>
Bezpieczniki pamiętasz, gdzie masz?
A w różnych miejscach ten samochód ma bezpieczniki. Zajrzymy sobie tutaj pod maskę. Proszę. Popatrzcie, znowu wróciła ta zasada minimalizmu, czyli już tutaj nie ma żadnej osłony, bo tak bardzo się rozbudowała elektronika w tych samochodach, że nie ma jak czegokolwiek tu zamontować. Tu mamy pompę wysokiego ciśnienia, tutaj mamy rurę od, intercooler, od intercoolera do turbo, a więc tutaj nie ma możliwości przykrycia tego silnika w jakikolwiek sposób. Tym bardziej, że maska jest olbrzymia, silnik jeden dwa tylko, a jakże tutaj wszystko jest zabudowane. Żeby wymienić rozrząd, tu jest rozrząd łańcuchowy. Popatrzcie, jak mało miejsca jest tutaj. Jest to możliwe, żeby taki rozrząd wymienić, ale samochód jest budowany z myślą o przebiegu dwieście pięćdziesiąt tysięcy, trzysta tysięcy, to w zależności od tego, jak kto jeździ.
trzysta. To jest trzysta.
I za chwilę, za chwilę ten silnik należałoby wyjąć i wymienić na nowy.
Ale klocki zaczynają się przy jeden trzy i nowych Renault. Bo to już nie są nowe.
Te samochody, które są obecnie produkowane, to już nie są te silniki, to już nie jest ta technologia, tylko wszystko poszło ku większemu jeszcze wykorzystaniu różnego rodzaju e, doświadczeń w zakresie elektroniki, w zakresie e, inżynierskiego dopracowywania silników. I tutaj na przykład w tym silniku, w tym, który tutaj mamy, tutaj jeszcze mamy normalne tuleje cylindrowe, ale już na przykład w jeden trzy T C E już tych tulei nie mamy. Jeżeli cokolwiek by się zadziało z silnikiem, należy wymienić cały słupek.
Ulżyło ci, że sprzedałeś jeden trzy? Kamień z serca.
Oczywiście, że tak. A teraz przejdziemy sobie i pokażę Wam coś, co ten samochód ma dwieście siedemnaście tysięcy przebiegu.
I prze-, przejedzie więcej niż trzysta.
Pokażę tak, pokażę Wam coś, co ma prawie trzysta tysięcy i jest, jestem pewny, że na pewno długodystansowo pokona ten samochód.
I jak jest wykonane?
Który jest samochodem y, chyba opracowywanym specjalnie dla nas na ten trudny czas, dla Polaków,
Dla Ukraińców na wojnę.
dla Ukraińców na wojnę, ale mówię o tym pięknym Mercedesie W dwieście trzy z silnikiem dwa siedem, rzędowa piątka. I proszę, porównajcie i zobaczcie, jak tutaj to jest wykonane. Jest to automat. Proszę.
Prawdziwy samochód.
Prawdziwy samochód, estetyka. Yy, nie ma zbyt dużego skomplikowania. Yy, no, silnik zajmuje oczywiście ten obszar przewidziany dla niego, ale tutaj tu jest rozrząd łańcuchowy i rozrząd jest z przodu. W W dwieście cztery, tym czterocylindrowym O M sześć pięć jeden, tak, rozrząd się znajduje już z tyłu.
O M sześć pięć jeden.
No więc już, żeby rozrząd zrobić, o co prawda te samochody wytrzymują długie dystanse, no ale trzeba wyciągnąć silnik. Zobaczcie, w tym samochodzie, jak jest wykonana tapicerka. Ale musisz przejść z tej strony i zaczniemy od tyłu. Pokażemy ten samochód od tyłu. No tutaj takie moje różne rzeczy, szpargały, ale proszę, otwiera się bez problemu.
Targały.
Teraz przejdziemy sobie tutaj, o, może z tamtej strony będzie lepiej widać. Pokażę Wam wykonanie tego pojazdu. Patrzcie, tu wszędzie jest miękko. Widzicie? Tu jest skóra prawdziwa. Tu jest również skóra. I tutaj również. Patrzcie, jak to wszystko jest skrojone elegancko do tego samochodu. Tu nic nie trzeszczy. Przejdziemy do przedziału kierowcy.
Drewno, skóra.
Nie wiem, czy tutaj rzeczywiście to drewno, tak?
I jest drewno. Tak.
Okej. Ale zobaczcie, patrzcie.
Fornir.
Widzicie? To też wszystko jest miękkie. Tu mamy te wstawki.
Z forniru.
Tak. Tu mamy skórę.
Popatrzcie, jak jest wykonana deska, deska. Patrzcie, to wszystko jest mięciutkie. Kierownica obszyta skórą, fotele skórzane, wentylowane, tu nic nie trzeszczy.
Wentylowane, podgrzewane.
Tak. Automat pięciobiegowy. I co, moi drodzy, powiecie? Czy nie lepiej zachować było tą motoryzację tradycyjną, która dawała przyjemność z jazdy, czy lepiej kupować coś, co będzie Was prowadziło od mechanika do mechanika? Nie wszyscy sobie potrafią poradzić z tymi nowoczesnymi samochodami. Żeby sobie poradzić z takim samochodem, trzeba jeździć na ku-, na kursy, na szkolenia, przewidziane tak zwane serwisówki, przewidziane dla mechaników. Natomiast jeżeli ktoś nie będzie miał doświadczenia, to może narobić więcej szkody niż, y, przeprowadzić popra-, poprawnie, poprawną naprawę takiego pojazdu. Tyle, co chciałem powiedzieć. Powracam do tej starej, dobrej motoryzacji. Tak jak widzicie. Mamy też W dwieście cztery. Y, W dwieście cztery to jest nowsza wersja, y, tego samochodu już z dwa tysiące dwunastego roku, tak? Ten samochód jest z dwa tysiące czwartego roku. Y, już w tym samochodzie, w tym nowocześniejszym, widać troszeczkę tej nowoczesnej nuty, tej elektroniki. Natomiast ten to taki tradycyjny klekot, który daje satysfakcję z jazdy. Można się nim nacieszyć. Szybki jest, naprawdę potrafi sobie poradzić na autostradzie. Y, bardzo ładnie się zbiera, no ale to przecież nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby mieć taki pojazd w tej chwili, żeby się nim nacieszyć. Jeżeli ma być koniec tej motoryzacji, jeżeli ta epoka ma się zakończyć, to mamy dwa wyjścia. Albo się przenieść do jakiegoś kraju Ameryki Południowej, yy, no bo tam Niemcy będą eksportowali swoje starodawne samochody, tam nie ma żadnych norm, albo po prostu, albo po prostu cieszyć się chwilą, cieszyć się dniem dzisiejszym i kupić sobie coś takiego, taki pojazd, doprowadzić go do superstanu i od czasu do czasu się nim przejechać. Pozdrawiam wszystkich. Na razie.